Przez lata silniki T S I były źródłem skarg, ale ta generacja poprawiła sytuację. Silniki T S I jeden i osiem dziesiątych oraz dwa T S I nie cierpią już na zwiększone zużycie oleju. Jednak łańcuch rozrządu czasami wymaga wymiany, szczególnie dla osób lubiących gwałtowne przyspieszanie i jeżdżących głównie po mieście. Silnik T S I jeden i osiem dziesiątych Turbo zapewnia przyjemność z jazdy i jest ekonomiczny. Przy ostrożnej jeździe zużywa dziewięć litrów na sto kilometrów, a przyspieszenie do setki zajmuje osiem i trzy dziesiąte sekundy. Warto również zwrócić uwagę na ulepszenia w serii T S I jeden i cztery dziesiąte. Są to silniki serii E A dwa tysiące jedenaście, w których zamiast łańcucha rozrządu zastosowano pasek. Nie posiadają już one połączenia sprężarki i turbiny. Wszystkie jednostki wyposażone są wyłącznie w turbinę. Silnik T S I o pojemności jeden i pięć dziesiątych, wprowadzony w roku dwa tysiące osiemnastym, należy do zmodernizowanej linii E A dwa tysiące jedenaście Evo i jest wyposażony w filtr cząstek stałych dla silników benzynowych, Particulate Filter. Silniki diesla o pojemności jeden sześć dziesiątych i dwa T D I mają podobną konstrukcję. Ze względu na ograniczoną moc, mniejsze z nich nie są najlepszym wyborem. Turbodiesle nie powodują poważnych usterek, ale nie oznacza to, że mogą przejechać pięćset tysięcy kilometrów bez awarii. Należy wziąć pod uwagę zużycie układu paliwowego, w tym pompy wysokiego ciśnienia i wtryskiwaczy. Problemy z pompą mogą prowadzić do zanieczyszczenia układu wiórami, które będą wymagały gruntownego czyszczenia. Okres między wymianami paska rozrządu w silnikach diesla wynosi dwieście dziesięć tysięcy kilometrów, ale mechanicy zalecają skrócenie go do stu dwudziestu tysięcy kilometrów. Pasek wytrzymuje więcej, ale istnieje ryzyko uszkodzenia pompy płynu chłodzącego. Diesel T D I zachwyca dynamiką. Wersja o mocy stu dziewięćdziesięciu koni mechanicznych przyspiesza do stu kilometrów na godzinę w osiem i cztery dziesiąte sekundy i zużywa od sześciu do sześciu i pięciu dziesiątych litra paliwa na sto kilometrów. Silnik o mocy dwustu czterdziestu koni mechanicznych wyróżnia się dwiema turbinami, zwiększonym ciśnieniem doładowania i innymi wtryskiwaczami. Większość Volkswagenów Passatów z silnikami jeden ósmej i jedna druga oraz dwoma T S I jest wyposażona w skrzynię biegów D S G. Szybko zmienia biegi, ale nie jest ona wieczna. Po przejechaniu stu pięćdziesięciu do dwustu tysięcy kilometrów koło zamachowe dwumasowe i sprzęgło ulegają zużyciu. W skrzyni D S G konieczna jest regularna wymiana oleju, a mechatronika ma oddzielny obwód. Sprzęgło manualnej skrzyni biegów wytrzymuje ponad dwieście tysięcy kilometrów. Podwozie Volkswagena Passata B osiem nie sprawia problemów. Elementy zawieszenia i hamulce wytrzymują znaczne przebiegi. Czasami słychać skrzypienie, często z powodu tylnych silent bloków przednich wahaczy. Sworznie kulowe, amortyzatory i łożyska podporowe wytrzymują przebieg od stu do stu pięćdziesięciu tysięcy kilometrów.
Przednie tuleje stabilizatora wymienia się tylko razem ze stabilizatorem, ale są one trwałe. Tylne tuleje stabilizatora można wymienić osobno. Przeprowadzono kilka akcji serwisowych, związanych na przykład z ryzykiem awarii tarcz hamulcowych, zatarcia zaworów elektronicznego układu stabilizacji toru jazdy lub pęknięcia łożysk kół. Przypadki te były odosobnione. Czasami na lakierze nadwozia, szczególnie w dolnej części, pojawiają się rysy i odpryski. Sztywne uszczelki tylnych drzwi mogą ścierać lakier w okolicy nadkoli. W kabinie czasami słychać obce dźwięki, na przykład z fabrycznej klapy bagażnika. W internecie można znaleźć instrukcje, jak wyeliminować takie odgłosy. Pojawiają się również skargi na głośną pracę mechanizmu fotela masującego. Z elektryką praktycznie nie ma problemów, chociaż niektórzy właściciele musieli wymienić radioodtwarzacz z powodu pasków na ekranie dotykowym. Pomimo podobieństwa do modelu B siedem, Volkswagen Passat B osiem został zbudowany na nowej platformie M Q B. Projektanci znacznie obniżyli masę, stosując aluminium i stal o wysokiej wytrzymałości. Sztywność skrętna nadwozia wzrosła do trzydziestu tysięcy niutonometrów na stopień. Zmodernizowano silniki znane z innych modeli marki. Wiele wersji wyposażono w napęd na cztery koła ze sprzęgłem Haldex. Z przodu zamontowano kolumny MacPhersona, a z tyłu zawieszenie wielowahaczowe. Konstrukcja tylnego zawieszenia różni się w wersjach z napędem na przednie i na cztery koła. Wdrożono wiele rozwiązań technicznych. Passat B osiem stał się pierwszym Volkswagenem z cyfrowym zestawem wskaźników, wyświetlaczem na przedniej szybie oraz systemem kontroli odległości z rozpoznawaniem pieszych i awaryjnym hamowaniem w mieście. Ogólnie rzecz biorąc, Volkswagen Passat B osiem pozostawia pozytywne wrażenie. Prawie wszystkie silniki są godne polecenia. Silniki pierwsze cztery T S I i pierwsze sześć T D I są słabe, natomiast pierwsze osiem T S I to doskonały wybór ze względu na dynamikę i oszczędność. Silniki diesla często charakteryzują się dużym przebiegiem, co może prowadzić do nieplanowanych wydatków w przyszłości.